Będzie to opowiadanie, na które chciałbym zaprosić przede wszystkim panów, <laughs> mężczyzn. Wiecie co, drodzy panowie, ja wiem, że mało popularny jest wśród mężczyzn tarot i astrologia i te, tego typu um, <laughs> foliarskie kwestie. Natomiast wiecie co, chcę wam powiedzieć jedną bardzo ważną kwestię. Żeby zrozumieć świat kobiet, należy trochę zainteresować się tym światem. Ponieważ kobieta to nie jest tylko i wyłącznie ogródek rozkoszy. Kobieta to jest cała galaktyka zainteresowań, cała galaktyka filozofii, praw, które są odmienne, no odmienne, wcale nie są odmienne, tylko mężczyźni nie znają, nie zdefiniowali sobie tych praw rządzących światem, typu prawo przyciągania, prawo lustra, prawo echa, prawo jakieś tam inne jeszcze. Nie znają typów osobowości, nie są w stanie do końca rozpoznać, czym są emocje jako skala. Ta pełnia, która będzie trzynastego, trzynastego stycznia, ona jest dosyć ważna, ponieważ ta pełnia jest w znaku, księżyc jest w znaku raka, słońce jest w znaku koziorożca. Wiecie, koziorożec jest takim bardzo specyficznym znakiem, tworzą razem z rakiem parę zodiakalną, która jest dosyć, która jest dosyć skomplikowana. I wiecie co, jest, co chcę powiedzieć panom przede wszystkim. Widzicie panowie, zabrałem was celowo dzisiaj na miasto, żeby pokazać, czym jest życie męskie, czym jest świat męski, w przeciwieństwie do świata kobiecego, który jest gniazdem i gdzie kobieta siedzi na gnieździe i wysiaduje pisklęta. Kiedy stajecie się ojcami, kiedy stajecie się mężami, to nie możecie już sobie tak po prostu frywolnie fruwać po różnego rodzaju socjalnych klubach, ponieważ wtedy macie również obowiązki, które wynikają z założenia rodziny. Ja myślę, że przysięga małżeńska nie do końca jest zrozumiana przez ludzi, którzy tą przysięgę składają. I to dotyczy również mężczyzn, którzy niestety, ale mają obowiązek zrozumieć, czym jest życie rodzinne. Decydując się na funkcję ojca, wchodząc w świat mm, y, znaku raka, archetypu raka, musicie uświadomić sobie, że wchodzicie do innej krainy. W tej krainie rządzą zupełnie inne prawa i, i inne zobowiązania. To nie jest tak tylko, że mm, zostawicie kobiecie cały świat na głowie i ona będzie musiała sobie radzić ze wszystkim. Po to kobieta łączy się z mężczyzną, żeby razem tworzyli pewnego rodzaju e, połączenie, e, pomimo tego, że jest to jedno z najtrudniejszych połączeń e, takich międzyludzkich, jakim jest związek małżeński, związek mężczyzny i kobiety, który ma na celu wytworzenie nowego życia i wychowanie tego życia. E, Wiecie, Księżyc w znaku raka jest czymś jakby wyolbrzymić emocje, powiększyć te emocje i sp- sprawić, że widzimy je w pełni. Mężczyźni niestety nie do końca są odpowiedzialni za emocje. My jako panowie mamy <laughs> zupełnie inną skalę, zupełnie inne pojmowanie. My jesteśmy również inną galaktyką, inaczej odbieramy bodźce zupełnie, które tworzą naszą emocjonalność. Mężczyźni są bardziej e, gruboskórni i często nie rozumieją kobiet, które są e, sensytywniejsze i wrażliwsze. Żyją również w bardziej introwertycznym świecie niż ekstrawertycznym. E, Teraz oczywiście, że wszystko się zmienia. Kobiety również partycypują w świecie męskim, co zmusiło kobiety do pewnego rodzaju ewolucji, do zmiany ewolucyjnej, która jest e, taką zatwardziałością trochę. Czy to jest dobre, czy to jest złe, nie mi oceniać i nie chcę teraz robić tego. Natomiast sami powinniście wiedzieć, czy to, że kobiety stają się jak mężczyźni, jest właściwym społecznym kierunkiem ewolucji. I tak, wiecie co, patrząc na to, w jakich niezrozumieniach żyjemy jako mężczyźni i kobiety, ponieważ, no dobra, kobiety z Wenus, mężczyźni z Marsa, niech poleci klasyką. Natomiast wiecie co, ja uważam, że to nie do końca jest tak, że należałoby to bardziej rozgraniczyć, że kobiety są z Drogi Mlecznej, a mężczyźni są zupełnie z Andromedy. To są dwie odrębne galaktyki jako systemy filozoficzne, które całkowicie leżą po przeciwnych stronach. Jeżeli chcemy stworzyć dobre związki, to musimy ze sobą rozmawiać jako przeciwne polaryzacje, jako zrozumienie tego, co nas łączy, a łączą nas emocje, łączy nas księżyc. Ta warstwa, która rozdzieliła tak naprawdę gatunek człowieka na emocje, ja to nazywam od zera do minus nieskończoności, czyli te męskie, i od zera do plus nieskończoności, czyli te żeńskie emocje. Doświadczamy je w różnej skali i problem polega na tym, że kobiety nie do końca są w stanie zrozumieć męski punkt widzenia, a mężczyźni kobiecy punkt widzenia. Później społecznie się, że tak powiem, przytykamy, społecznie mamy oczekiwania, żeby chrystianizować siebie nawzajem, a nie, nie, nie na tym to polega. I co chcę powiedzieć w tym nagraniu? Bo to jest takie nagranie przygotowujące do pełni, która będzie trzynastego stycznia. To będzie ważna pełnia. Zresztą jak każda jedna, bo dotyczy pewnego rodzaju emocjonalności, dzięki czemu możemy, możemy przyjrzeć się, jak przepracować coś, co jest nieprawidłowością społeczną. I wiecie co, życzyłbym sobie naprawdę, żeby mężczyźni trochę zainteresowali się kwestiami sensytywnymi, czyli psychologią.
Czyli, czyli poczuciem estetyki piękna. Zobaczcie, skoro sam król był w stanie wybudować sobie taki zameczek i określił, jak on ma wyglądać, że to mają być takie, da mi radę to przekręcić, da. Takie bardzo fikuśne, wymyślne designy, to znaczy, że mężczyźni są również w stanie, są również w stanie tworzyć i zbliżyć się do pojęcia estetyki, do pojęcia piękna, tylko wiecie co, to ma... Yy, mężczyźni mają sobie na to również pozwolić. Mają mieć przy boku kobiety, które pokażą im, czym prawdziwa sensytywność i kobiecość jest. To, co bardzo ważne, chcę ci powiedzieć. Yy, Nie chcę wchodzić w aspekt Adama i Lilith oraz Adama i Ewy. Natomiast chcę ci tylko powiedzieć, że zarówno Ewa, jak i Lilith są niczym innym jak określeniem tej strony człowieczeństwa, którą my nazywamy kobiecością, a więc tej bardziej subtelnej strony. Jeżeli ty, drogi mężczyzno, masz kobietę, która jest z ciebie niezadowolona, która ciągle na tobie wiesza psy, to pamiętaj, że jest ona częścią twojej osobowości, która określa, jaki jesteś ty. I podobnie ty, kobieto, jeżeli masz mężczyznę, którego nazywasz narcyzem, z którym jesteś, nie możesz od niego odejść, na którego ciągle wieszasz psy, to pamiętaj, że jest on określeniem twojej części osobowości. Więc jeżeli dobraliście się ze sobą, jeżeli obiecaliście sobie bycie razem, to znaczy, że określacie siebie nawzajem i tworzycie pewne konkretne emocje, konkretny księżyc, który ma według was dawać najlepszą jakość. A to, czy daje tą jakość, to już jest inna kwestia. Więc moi drodzy, yy, pamiętajmy, że emocje posiadamy wszyscy. Yy, emocje wywieramy na siebie nawzajem, yy, że mężczyźni również są zobligowani do tego, aby te emocje, ten świat drogi mlecznej poznawać. Troszkę bardziej zainteresować się, jak mężczyzna wpływa na kształtowanie się osobowości dziecka, bo brak mężczyzny również determinuje to, jakie jest dziecko później, czy jest w stanie wejść do społeczeństwa, czy nie. Dziecko obserwuje relacje między ojcem i matką jako ich emocjonalność, więc tutaj oboje rodzice są bardzo ważni. I wy, panowie, nie tylko samochody, nie tylko technologia, tylko musicie zobaczyć, jak działa człowiek jako technologia. Tego wam serdecznie życzę, żebyście takie studia odrobili, żebyście zaczęli szanować ciężką pracę, jaką kobiety wykonują, jeśli chodzi o budowanie ducha człowieka i w człowieku. Ducha, jakim są właśnie emocje. I kobiety starają się nas nauczyć tutaj, w tej cywilizacji, tego, czym jest wrażliwość jako humanizm i człowieczeństwo. Wy, drogie panie, z kolei, yy, bądźcie cierpliwe, bądźcie <laughs> wyrozumiałe yy, i yy, wiecie co, yy, Nieustannie, nie ustawajcie w wierze, że mężczyźni są w stanie zrozumieć wasz świat. To jest bardzo głęboki świat. Ja w poprzednim nagraniu dla chyba Skorpiona na czytanie roczne dwa tysiące dwudziesty piąty zawarłem coś takiego, że kobieta Skorpion to jest taka część osobowości człowieka, która jest jak rów mariański, jeśli chodzi o emocje i duchowość. Nie każdy jest w stanie tak głęboko zanurkować, więc mężczyźni również powinni poznać, czym są znaki zodiaku jako formy osobowości człowieka, jako części osobowości człowieka, które w jakiś sposób nas określają, żeby móc później zrozumieć kobiety, bo niestety kobiety się maskują, kobiety nie pokazują swojej prawdziwej twarzy i później mężczyzna, poznając prawdziwą twarz kobiety, jest zaskoczony, że ona jest taką głęboką instytucją mentalną, osobowościową. Wiecie, ja poznając świat kobiet przez wiele lat, zobaczyłem, że jest to absolutnie niesamowity świat. I widzę, że mężczyźni tak bardzo spłycili postrzeganie kobiet, że obecnie patrząc na relacje społeczne, na to, czego oczekują ludzie od siebie nawzajem, to po pierwsze jestem przerażony, że kobiety do tego dopuściły, do takiego płytkiego traktowania siebie, a po drugie jestem przerażony tym, że mężczyźni przez tak długi czas nie byli w stanie poznać, czym kobiecość jest i w jaki sposób my jako mężczyźni możemy również wpływać na kobiety, żeby po prostu pokazały nam swoją prawdziwą twarz, czyli prawdziwy księżyc, prawdziwe emocje. Tego oczywiście życzę. Moi drodzy, to jest tylko taka szybka wrzutka przy wieczornym spacerze. Pogoda cudowna, sprzyjająca temu, żeby wykorzystać tego saturnicznego dnia, <laughs> tego Saturn Day, ponieważ jest to inna energia. Mam nadzieję, że te słowa tutaj będą pomocne dla niektórych osób. A ja Was już serdecznie zapraszam. Najprawdopodobniej jutro zrobię, a może nawet i live'a na temat właśnie tej pełni. Zerkniemy w kosmogram, co ta pełnia nam wnosi, zerkniemy na każdy znak zodiaku, jak on się tam układa w tej pełni, co możemy wykorzystać. Tak, także zapraszam Was serdecznie. Zarezerwujcie sobie jutro czas. Myślę, że tak koło godziny jedenastej, dwunastej będę robił tego live'a. Także taka mała zapowiedź. Widzicie, jak u mnie zmiany też przyszły. Witam, Lucyno, również pozdrawiam bardzo serdecznie. Puzonie, ciebie też pozdrawiam bardzo serdecznie. O, z Holandii, bardzo piękny kraj, bardzo piękny. Może kiedyś się tam wyprowadzę. Jest na mojej liście zainteresowań <laughs> Holandia. Więc moi drodzy, jeszcze raz zapraszam na jutrzejszego live'a. Widzicie ten księżyc tam z tyłu? Nie? Tam? Nie, nie, nie widać. <laughs> Jest ładny, potężny, dopełnia się, dopełnia. Dwa dni zostało do pełni. Więc już Was dzisiaj serdecznie zapraszam na jutrzejszego live'a. Powiemy, przyjrzymy się bliżej temu, Co ta pełnia nam wnosi, co możemy z niej wyciągnąć i jak możemy się jeszcze bardziej bliżej poznać. Dziękuję tymczasem za uwagę. Do usłyszenia.